Siemandero! Z tej strony Kacper. E, właśnie się zawiesiłem. Jak zwykle. O dobra, już działa mi. Dobra, Oliwia, gdzie, gdzie ty jesteś? O, e, serio? O.
To ja postawiłam.
Cześć, Oliwka.
Cześć.
Ja płynę już.
A będziesz z tobą?
A, tu chyba tylko pojedynczo można płynąć. Dobra, płynę szybko. Mm.
Ja to tamtej kryjówki piękne.
Nie wiem, czy do tej, czy do tamtej. Widzicie, jakby y, właśnie teraz jestem. E, już płyniemy.
Cześć!
O, właśnie ze mną jest Oliwia.
Cześć, widzowie.
No i ogólnie ja do tej chyba nie wejdę.
Nie wysytuję, nie? Idę.
O, zbiorę. Ogólnie to jest bardzo fajna gra. Trzeba dojść do końca. Ale to jest bardzo łatwiutkie. Bo ja... O, co, co, co? Złoty? No bo teraz nikt nic nie puszcza. O, ryzyko jest duże, małe. Duże!
Tu sobie się to schowam się.
Spadłem na dół. I o co chodzi? Byłem na samym końcu.
Leci?
Nie. Ale... Ale tego...
Leciało? Ja wysytuję piękne.
Kurczę. Nie, nie, nie chcę tego kupiwać.
Nie. Poleciała balon.
Dobra, zamykam. No pewnie mnie słabo słyszycie. O, już lepiej mnie na pewno.
To sej.
E, e, co, co, co? E, czemu to się buduje bank? Bardzo dziwne.
A mam też teraz tej.
Ja też.
O pan.
Eee, jakie to jest fajne.
No można wejść do banku.
Ale nie. O chodzi. Mhm.
Leci? Leci.
Mnie zalało tam. Już nie leci?
Nie leci.
Trzeba by
Ale ta luna, luna to jest super.
Ja, ja lecę moją testą.
Aż muszę ją wyłączyć.
A ty, a ty płyniesz?
No. Moją deską.
Ja też płynę. A ja na stojąco, a ty? Ja tą pies niebieską, nie?
Mhm. To są duże ryzyka, a tak naprawdę.
Leci?
O, właśnie o to chodzi. Mhm. Są duże...
To ja się wołam strefą.
Serio?
Mhm.
Straciłem moją deskę?
Leci już? Czy poleciało?
No. Poleciało.
Ja lecę. Leci?
Nie. Nie leci.
Ja się już wołam. Leci?
No, doszłem do końca i hu.
Leci?
A, spoko. <laughs>
Lec u, u, tsunami.
mm. A po co?
Proszę o leci.
E.
Mam wyjście chowaj to.
Po co sklep trollowy komuś?
Chyba ty? Serio ty? Lecę.
A po co mi takie coś? Nie wiem, o co chodzi. Suszarka do włosów. sto dwadzieścia punktów. pięć użyć osobisty huragan. Po co mi osobisty huragan? A. Nie wiem. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, no to widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!